O, idzie, dobra. Próbujemy. Zatem tak, robię tort dla mojej przyjaciółki. W torcie jest krem mus truskawkowy i jest krem cytrynowy, na który pewnie będziecie czekać na przepis. I teraz tak, dobra, tutaj Thermomix odsunę. Mam nadzieję, że światło jest dobre. Słuchajcie, ja mam taką paterę specjalną, która przychyla się. I żeby zrobić dekorację na boku, przywrócono połączenie, dobra. Zobaczcie, ja sobie tu przekręcam i właśnie, <laughs> zobaczcie, tort się przechyla. Taka patera jest naprawdę pomocna, kosztuje tam 160 zł, ja przynajmniej za nią <clears throat> tyle dałam. I dzięki temu łatwiej będzie mi się tynkowało, więc ja mogę sobie stanąć z tej strony albo z tej strony, będzie mi łatwiej chyba z tej. <clears throat> I tutaj będę robiła dekorację na tym torcie. Zacznę od tylki 1M. Czekajcie. <clears throat> Czekajcie, muszę umyć ręce. Co tu się dzieje, matko jedyna? Dajcie znać, czy mnie widać, czy słychać. Czy z internetem mam coś nie tak? No dobra. Dobra, dobra. Zaraz sprawdzę tutaj. Nie, nie sprawdzę tutaj. No dobra. No to trudno. Kto będzie, to będzie. A, witam, czyli jesteście, bo u mnie totalnie chyba systemy siadają. Nic nie widzę, nie wiem, kto jest, czy ktoś w ogóle jest. Nic, po prostu nic nie widzę oprócz siebie. I ktoś już dał komentarze, więc witajcie. Będę dekorować tort na urodziny, pokażę Wam, jak to mniej więcej zrobić. Więc jeśli mamy... Znalazłam sobie taką inspirację. Co prawda tort, który widziałam, był wysoki. Ten jest niski, więc mam nadzieję, że też uda mi się zachować jakby proporcje, tak? Przytykamy tylko do tortu i wyciskamy krem. I słuchajcie, co jest ważne przy robieniu takich dekoracji w ten sposób, to żeby cały czas nasza ręka, bardzo dobrze, dziękuję Gosiu, nasza ręka była cały czas prostopadle do tortu. I robimy sobie trochę niżej i następny trochę wyżej.
I trochę niżej. I trochę wyżej. Widzicie? O, usmarowałam się. Od razu już widzę, że mi kremu nie wystarczy. Dobra. I wyżej. Dobra. I muszę dołożyć krem. Wyskrobiamy sobie z naczynia miksującego jeszcze trochę kremu. Ten tort planuję zrobić z zamszem. Dlatego krem do niego jest no, biały, tak? Prawie biały. I to będą jednolite kolory. Dobra. No, dochodzimy do końca. Mam nadzieję, że mi się tu ładnie zakończy. Super. Zobaczcie, i mamy w ten sposób, tak? To jest ważne przy robieniu dekoracji na boku, zwłaszcza tylkami, żeby mieć taki po prostu talerz obrotowy, który nam umożliwi przechylenie tortu, żeby on nam nie spadł. On ma specjalną taką matę, powiedzmy, powłokę, która pozwala nam zrobić tak, że tort nie będzie się zsuwał. Tak, ja wiem, że to strasznie wygląda, dla mnie to wygląda strasznie, wierzcie mi. Dla mnie to co to za krem? Krem na bezie. Dla mnie to wygląda strasznie, ja się boję, jak na to patrzę. No dobra, teraz bierzemy tylkę, która nazywa się 6B. I będziemy robić, powiedzmy, takie kleksiki. Tak, zobaczcie, w ten sposób. Staram się, żeby to było w miarę regularnie. To też daje taką harmonię przy takich tortach. Myślę, że dobrze to będzie wyglądać.
Dobra. Na razie sobie zostawię to. Biorę sobie następną tylkę. Wracamy do tylki z gwiazdką, tak? Czyli 1M. Wycieram sobie nadmiar kremu. I teraz z nią też możecie zrobić coś takiego, że sobie przykładacie, wyciskacie i macie taką gwiazdkę, tak? To też daje fajny efekt. Ok. Dobra, mamy. I teraz bierzemy sobie tylkę. Czekajcie, ona jest, już Wam powiem, 39. Ona też daje taką gwiazdkę, ale mniejszą gwiazdkę. Bo chcemy zrobić kilka takich drobnych. O Jezu! Jak to słodko wygląda. Zobaczcie. Widzicie? Ta transmisja leci na żywo jeszcze w mojej grupie kurs z kwiatami, nie? Maślanymi, żeby było jasne. Bo też chcę, mimo że ten kurs powstał jakiś czas temu, to staram się tam wrzucać inspirację, żeby nikomu nie zabrakło pomysłów. Te już można też trochę dalej zrobić, nie muszą być tak przytulone do naszego tortu, co pozwoli nam ewentualnie jeszcze jakieś niedoskonałości zakryć. Dobra. Dobra. Ok, i następny teraz. Biorę sobie tylkę z otworem i to jest tylka 7. Siódemka. I będę robić po prostu takie kropeczki, które też fajnie wyglądają. Jezu! Słuchajcie, mam nadzieję, że będziecie to widzieć tak dobrze jak ja, bo to wygląda obłędnie. Nie wiem, jak tam jakość obrazu. To wygląda jak takie delikatne koraliki. Słuchajcie, widzicie, jak mi się ręka trzęsie? Muszę sobie trzymać.
Zobaczcie. Tutaj, gdzie nie, gdzie jeszcze w tych lukach można sobie takie większe porobić. To też będzie fajnie wyglądało. Ok. Czekajcie, tutaj jeszcze nie porobiłam. No, powiem Wam. Sztosik. Bez barwników, bez żadnych wybielaczy. <clears throat> Takie torty, które mają jeden kolor, naprawdę trzeba umieć zrobić. Mam nadzieję, że mi wyjdzie, bo jeszcze szczerze takiego tortu nie robiłam. Oho. Dobra. Słuchajcie, nie czytam teraz, co piszecie, bo nie jestem w stanie przeczytać. Z czego jest masa? Można zamówić. Nie, wiecie co, nie robię na zamówienie. To jest tort dla mojej przyjaciółki, ale mogę Was zaprosić na kurs z kwiatów maślanych i z wykonania tortu. I tam też na tej grupie też czasami pokazuję inne torty, jak zrobić, nie tylko kwiaty maślane, więc jak ktoś chce, to zapraszam. Gdzie dokładniej też tłumaczę, jak zrobić, jak się przygotować do wykonania takiego tortu, który nawet zobaczymy w internecie i nam się spodoba. Jak go po prostu przerobić, nie? Więc teraz sobie wejdziemy na najmniejszą, to będzie, słuchajcie, rzeźba, ale takie koraliczki robią robotę i to jest tylko dwójka. Więc ona naprawdę ma drobne, drobne oczko. Na koniec jeszcze to spryskam zamszem, żeby było jasne. Ale zamsz dopiero kładziemy wtedy, kiedy jest zastygnięty cały tort. Na ciepły tort nie dajemy zamszu, tylko na taki tort, tak? Na schłodzony, Boże, sorry. I teraz tak, te koraliczki malutkie będę robić tutaj. A kiedy jest ten kurs? On jest online, więc możesz w każdej chwili go zrobić i dostęp jest dożywotni. A jeśli chcesz na żywo, no to musiałabyś przyjechać do Szczecina. Zapraszam. <laughs> Dobra. I wtedy termin do ustalenia. Ja sobie między płatki tutaj zrobię takie koraliki. O, Jezu! Rewelacja.
Ja pierdziu. O matko, jakie to jest piękne. Zaraz Wam pokażę. Mam nadzieję, że zobaczycie. To jest tak drobne. Ja nawet nie widzę. Tutaj są. Tu na tym kwiatku takie drobiazgi tutaj. O, widzicie? Tutaj są. I to no po prostu daje takiego uroku. I w tych kwiatkach właśnie, na tych płatkach róż, które tutaj są, robimy te koraliki, tak? One są drobniutkie. Mają być drobniutkie. Jeden przy drugim, delikatnie. Ja pierdziu. No po prostu powiem Wam, że to wygląda po prostu przepięknie. I jest trochę przy tym rzeźby. No jak widzicie, nie? To trzeba... Ręka mi się trzęsie. Ja pierdziu. Nie jestem w stanie normalnie utrzymać ręki, jak tak robię. I ja nie mogę. No po prostu mistrzostwo, nie? Zobaczcie, dajcie mi znać w komentarzu, czy ten tort jest trudny. Dajcie mi znać, bo wydaje mi się, że nie jest do zrobienia. A, i chciałam Wam zdradzić, ale to już mówiłam chyba nawet na kursie też, albo przy jakimś live'ie z tortem, że nasze oko lubi trójkąty. Więc też jak dekorujemy torty, to staramy się te trójkąty zachować w oczach. Zobaczcie, tutaj trójkąt, tak, tutaj powiedzmy jest trójkąt w tych dekoracjach. To, to i to, to też jest trójkąt. Widzicie to? I to są właśnie dlatego on tak ładnie wygląda. To jest taki patencik dla Was. Dobra.
Ok. Dobra. Aż dziwnie, jak nie gadam, nie? Bo się próbuję skupić tutaj na tym, żeby to pięknie wszystko wyszło. Nie wiem, czy zrobię na live'ie zamsz. Nie wiem, czy będę miała na to czas, ale postaram się. Ale pokażę Wam chociaż, jak to wygląda. Dobra. I słuchajcie, i tak każdy kwiatek, przynajmniej w jednym miejscu, na jednym płatku robimy te kropeczki, które dodają nam no niesamowitego uroku, ale też i takiej mega delikatności do tego tortu. O, dobrnęliśmy do końca, słuchajcie. Zrobiłam okrążenie. Dobra, i teraz jeszcze te najmniejsze, wow, dzięki Aniu. O, mistrzostwo! Nie, czekaj, jaki koszt? Wiecie co? To jest naprawdę bardzo, bardzo tanio. Nie wiem, czy powinnam mówić. Tylko 299 zł. Naprawdę. I macie tam przepisy, moje linki, macie filmy, tak, gotowe, z których możecie korzystać, tak, tort od podstaw, tynkowanie, wszystko. Także i nie musicie mieć Thermomixa, żeby przejść ten kurs, bo ja tam pokazuję też najważniejsze rzeczy, jak zrobić. I tutaj można sobie porobić takie ścieżki jakby tych małych kropeczek. Trochę pozawijać je, żeby one nie były takie Regularne. No i wtedy zobaczcie. Niektóre takie drobne gdzieś mogą być bardziej przypadkowo, ale też mogą być tak jakby kontynuacją nawet tego, co wychodzi z tego kwiatu, tak? To też fajnie wygląda. O matko. Dobra. I słuchajcie, to się może wydawać, że to jest trudne, ale wierzcie mi, że nie jest. <laughs> Da się tego nauczyć i kwiaty maślane są dużo trudniejsze do nauczenia niż to. Bo tutaj te tylki, one same dają Wam mnóstwo możliwości. Dobra. Dobra. No i zobaczcie, jak to pięknie nam wygląda. Łomatko. Ale jest dziobaniny, nie? Zaraz Wam pokażę, jak już będzie efekt końcowy. O, ja, ale czad. Dobra, jeszcze tutaj. No, rewelacja. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Dobra, teraz ja sobie go wyprostuję na tej nodze. Nie w tę stronę, czekajcie. O, zobaczcie.
Wygląda po prostu pięknie. Jest bardzo elegancki, jest bardzo delikatny, jest bardzo kobiecy. I w sumie bym więcej nic do niego nie dodała. Wydaje mi się, że jest już gotowy. Więc teraz musimy go wsadzić do lodówki. On musi się schłodzić przez jakieś, no dobra, godzinę, dobrą godzinę. Aż żal zjeść. <laughs> No dokładnie. Trzeba go schować do lodówki i dopiero weźmiemy zamsz. Ja Wam pokażę zamsz. Jest w takim sprayu się kupuje. To jest droga sprawa. To musicie naprawdę zastanowić się, czy chcecie taki efekt, bo jedna taka buteleczka kosztuje 70 zł. I naprawdę nie wiem do końca, na ile wystarczy, na jak długo, tak? A i zobaczcie, tutaj jest tak, zagrzać w kąpieli wodnej o temperaturze maksymalnie do 50 stopni przez około 10-15 minut, słuchajcie. Czyli zagrzać, ale pytałam pani w sklepie, jak to robić, tak? Wstrząsnąć do swobodnego przemieszczania się kulek, tak? Dobra. Czyli mogę sobie zagrzać wodę w Thermomixie do 50 stopni i będę wiedziała, że na bank nie przegrzeję tej wody, tak? Więc będę wiedziała, że na bank nie przegrzeję tej wody i że nie będzie za wysoka temperatura. Miło Cię widzieć. Cześć, cześć Kamila. Gdzie kupujesz tylki? Na internecie kupiłam. Ja już dawno nie kupowałam tylek, więc na internecie kupuję. Także będę testować. Jak zobaczę, czy mi się to uda. Zrobię może test na jakimś talerzu z masłem. I tak najlepiej robić, jak nawet połóżcie sobie na talerzu masło, rozsmarujcie ten tynk i popsikajcie to masło, żeby wiedzieć, jaki efekt osiągniecie, bo może okazać się, że efekt nie będzie Was zadowalał i nie będziecie chcieli tego po prostu robić, tak? Więc lepiej sprawdzić na czymś, niż zepsuć sobie tort, z którego nie będziecie zadowoleni. Ja już Wam powiedziałam, ja nie używałam tego, będę używać pierwszy raz i nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie, więc na pewno sobie zrobię też test talerzyka, czy test kubeczka, żeby wiedzieć, czy na pewno wszystko wyjdzie tak, jak ma wyjść, nie? Dobra, czekajcie. Może mi się uda odwrócić kamerę, żebyście bliżej zobaczyli. Okej. Zobaczcie. No rewelacja. Jest po prostu przepiękny. No on jest po prostu przepiękny. No, także ja go wstawiam do lodówki, żeby mi się schłodził i działamy dalej. Dobra, ściskam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa.